Siemanko.
Siemanko.
Postanowiłem dzisiaj odkryć daktyla. Jest tak, w budzie, tak jak widzicie, ze starych okien. Drugą zimę w gruncie. W tamtym roku miał budę identyczną. I tak, jak był grzany. Więc tak, ma termostat ustawiony na 0 stopni na włączenie, 2 stopnie na wyłączenie. To jest taka mała farelka. Rozbiorę budę, to dokładnie pokażę cały sprzęt, który tym steruje. No i dobra, zobaczymy, jak on przezimował. Ale patrząc na niego, to nic mu nie jest. A jeszcze chciałbym wam pokazać, bo niektórzy się pytają o budy. Ta buda w ogóle nie jest szczelna, zobaczcie. Tu jest jaka dziura, wzdłuż szyby to samo. Tu jest też otwór po jakiejś starej klamce. Więc on tutaj wentylację miał bardzo dobrą. I nie ma co przesadzać ze szczelnością budy, ponieważ ta roślina musi oddychać, to powietrze musi się mieszać w środku, bo jak będzie za szczelna, to wejdzie nam wilgoć, grzyb i może być po palmie. Dobra, rozkręcam. Ok, przód budy jest odkręcony. To jest tak, cały termostat. Tu jest czujnik temperatury. I tu jest ta mała farelka. No, dodaj bodajże 400 W. Tak, dokładnie. 400 W. Handy heater. I co? Palemka. Aha, jak było ustawione. Ustawione grzanie było ustawione w tamten róg, żeby to powietrze krążyło wokół palmy, żeby nie dawało bezpośrednio na czujnik, bo wtedy by oszukiwało. I nie był ustawiony przede wszystkim na palmę, żeby jej nie osuszyć za bardzo. Więc tak, normalnie sobie dmuchało w tamtą stronę, to powietrze gdzieś tam obchodziło tą palmę dookoła, nagrzewało całą budę. Dobra, ściągamy resztę. Ok, palemka otworzona. Nie jest to może jakiś wielkolud, ale ma około 60 cm wysokości. Pieniek już zaczął ładnie puchnąć.
Z środka nowe liście wychodzą. No, stan jest idealny. Zero plam. Nic. Tu te stare liście, tutaj widać, że tutaj już jakieś końcówki dostały, ale nie pamiętam, czy to nie jest właśnie jeszcze z tamtego roku, z wiosny prawdopodobnie to jest liść. No i dobra, no tak się prezentuje. I jeszcze dogram do filmu. Postanowiłem przesadzić Archontophoenixa, którego nabyłem w niedzielę. To też jeszcze do tego filmu dogram. Ok, bierzemy się za przesadzanie tamtego. Ok, bierzemy się za przesadzanie Archontophoenixa. On jest w takiej bardzo małej doniczce. Musiałem dać kamyki, bo troszkę wiatr wieje i mi go przewracało. Posadzę go do troszkę większej donicy, a to tylko dlatego, że on myślę, że pod koniec maja, na początku czerwca pójdzie do gruntu i nie ma sensu go sadzić do większej. I tak, co ja będę używał? A więc tak, pójdzie do gotowego podłoża uniwersalnego substrala. Ja używam tylko tej ziemi do wszystkiego. Dodatkowo dostanie trochę obornika granulowanego, końskiego i nawóz długodziałający osmokotę substrala. Ziemia sypana. Ogólnie na cały worek daję taką miarkę. Tu jest 30 ml. A że tutaj poszło niecałe pół, no to tyle nawozu. Dodatkowo obornika. Okay, z 3 garście starczy. To wymieszam i zasypujemy. Dobra, wyciągam palmę z doniczki. O, piękne ma korzonki. Przykorzeniona mocno. Na spód donicy dałem trochę żwiru, żeby po prostu jak wsypię ziemię, przez na dole zrobiłem dość duże otwory, żeby mi po prostu ziemia nie uciekała. No i dobra, przymierzymy. Ok.
Trochę ubiję tą ziemię, żeby mi się nie przewróciła. I dobra, dosypię tylko ziemi do końca i palma przesadzona. Mówię. Na wiosnę, późną wiosną trafi prawdopodobnie do gruntu. Przynajmniej takie są plany. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok. O, widać nawóz, obornik. A dostanie teraz wody, to powinna ruszyć ładnie. Dobra, dzięki śliczne i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.